Siemanko wszystkim na moim kanale, dziś kolejny odcinek oczywiście z FIFA Mobile. E, Jak widzicie, e, udało mi się, wytrzymałem, nie dostałem bana. E A Sports e, nie zauważyło tego, że to zrobiłem. <laughs> Może jeszcze nie jestem na ich czarnej liście, nie wiem. Fajnie, że nie dostałem, żyję, gram w Totsy, no i jest zajebiście. E, na- Zanim zaczniemy e, omawiać e, event Team of the Season, proszę się o zostawienie łapki w górę e, pod tym filmem, bo to jest bardzo mi potrzebne i co? I subskrypcję, bo lecimy po sto subskrypcji E, i co? Może tak do końca roku się uda, no nie? Dobra, przechodzimy już teraz do eventu Team of the Season, który e, wizualnie no wygląda jak... Brak mi słów tak naprawdę, bo grafik E A Sports jest najlepszym człowiekiem na świecie, bo ludzie od gameplayu to już po prostu no, inna kategoria. Ale grafik robi tam potężną robotę, bo to, co e, widzimy, jest bardzo ważnym elementem, a on umie zachęcić, umie zachęcić oczami, nie inaczej, umie zachęcić kolorami nas i kształtami tych kart, że to po prostu szok. Ale dobra, dosyć yy, schlebiania E A Sports, tylko lecimy od razu z eventem. Mamy oczywiście pierwszą zakładkę, mamy oczywiście yy, reklamy jak zawsze, mamy też energię do kupienia. No, z eventem na event jest coraz droższa. Yy, no ale to coś po prostu, to, to po prostu idzie wprost proporcjonalnie do tego, że coraz więcej zarabiamy, więc no mm, ja tam po prostu z dystansem do tego podchodzę. Inni zazwyczaj się wkurzają na tak drogą e, energię. E, no i co? Mamy trzy skill game'y, które e, przechodzimy jakby inaczej, bo c- cały czas po prostu energia się ładuje i my po prostu cały czas możemy to przechodzić. Każdy z nich ma mm, tą samą jakby mm, nagrodę, czyli dwadzieścia pięć punktów Community Points. E, No oczywiście za pierwszym razem, jeśli przechodzimy, to e, dostajemy tam jakieś bonusowe punkty, ale to tylko e, na logikę raz. Dalej mamy T O T S Login Bonus. E, Dostajemy właśnie w tych treningach jeden punkcik, e, którego możemy wykorzystać na e, nagrodę. A w tej nagrodzie mamy dość ciekawe <laughs> nagrody, masło maślane. Mamy też oczywiście e, Team of the, Team of the Elite, czyli po prostu e, czerwoną kartę osiemdziesiąt plus Team of the Week. Nie wiem, czy to ze wszystkich Team of the Weeków, czy po prostu z jednej drużyny tygodnia. Mamy Elitę.
Czyli najmniej e, chcianą, myślę, <laughs> już te skill bootsy byłyby lepsze. Mamy oczywiście trening dwadzieścia pięć tysięcy, więc dosyć mało jak na ten etap gry. Mamy Team of the Year e, Nominee Player, czyli po prostu nominacja do Toty. Mamy też oczywiście dziewięćdziesiąt trzy plus Toty, ten starter, czyli wiecie, Lewandowski, Kimmich, Ronaldo i tak dalej. Mamy też sto tysięcy, więc też myślę, że jedna z najgorszych. I T O T Special Bonus, który będzie nam potrzebny do yy, kolejnej podzakładki, tak można to powiedzieć, bo to nie będzie... A w sumie może kolejna zakładka? Zakładka, ale nie w górnej zakładce, ok, dobra. Mamy też odnośnik do e, T O T S Bus, best, e, no wiecie, do e, pasów, które możemy kupić za oczywiście zwykłą kasę. Mamy też oczywiście jakieś bonusy za wydanie sto energii yy, i za trzysta energii, no to po prostu yy, mm, no takie bonusy, no nie. Mamy też S B C o Ndombele, który wygląda dość ciekawie, powiem wam. Yy, tylko no właśnie, mm, czy jest warty robienia yy, go w S B C? Mm, sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów, e, dosyć dobre mm, statystyki. Nie patrzyłem, jakie są wymagania na niego. E, to zaraz sprawdzę. dziewięćdziesiąt, e, minimum dziewięćdziesiąt overalla, sześć lig, sześć zawodników, Community T O T S Player. No w sumie to e, nie ma zbytnio takich wygórowanych e, wyzwań, nie wyzwań, tylko no, no dobra, wyzwań niech będzie. Mamy też oczywiście y, T O T S o E F L Starter, czyli z niższych lig y, chyba. Czy to jest po prostu tylko z... Tak, to jest tylko z Championship. Y, no to... Y, z Championship. O, okej, możecie zobaczyć nawet y, wizualnie, jak to wygląda. Świetnie, świetnie to wygląda. Y, z eventu na event karty są po prostu graficznie, ich szata jest po prostu tak zajebista, że no, że wow. Mam też oczywiście S B C o dwieście pięćdziesiąt, yy, co ja mówię, dwa i pół tysiąca skill boostów, ale ona odblokuje się tylko za, dopiero za siedem dni. Mam też oczywiście S B C o ranki zielone i yy, niebieskie. No i okej, tutaj mamy zakładkę T O T Special. Yy, myślę, że mało kto od razu wchodził w nią, bo ciężko było tak naprawdę ją zobaczyć. Ja na początku myślałem, że jest to po prostu logo T O T S.
Ale jednak nie, to jest jednak e, oddzielna sp- zakładka, która już była bodajże podczas Carnival, gdzie był do zdobycia właśnie Roberto Baggio w drodze. Tutaj oczywiście mamy nie Roberto Baggio, a Roberto Baggio, nie wiem, jak to odmienić, Roberto Baggio chyba. E, mamy Buendię dziewięćdziesiąt trzy z Watfordu. Pono, pomocnik, e, argentyński pomocnik ma overall dziewięćdziesiąt trzy, więc na R M i ma dribbling, kuźwa, przydałby mi się w przyszłości, no ale niestety mi się raczej e, nie uda dojść do, e, do niego. Choć w sumie zagrałem kilka meczy, mam już czterysta dwadzieścia punktów, e, dwie nagrody odebrane, niedługo będzie trzecia nagroda, więc kto wie, kto wie, yy, może się uda. Okej, ale no wiecie, tutaj z- działa bardzo podobnie jak właśnie mm, to Carnival, nawet wręcz powiedziałbym tak samo. Mamy energię do kupienia, mamy też yy, reklamy do obejrzenia, za którą zdobywamy energię. I co? I gramy mecze. Zwykły mecz z Watfordem, nie, z Norwich, yy, nie wiem, czy to się w ogóle zmieni, bo w to nie grałem, ten mecz, więc nie wiem, Norwich, yy, dostajemy piętnaście punktów, plus yy, trzydzieści punktów za Iconic Player bonus, czyli za ikony po prostu dostajemy plus trzydzieści. Tutaj dostajemy trzydzieści punktów za zwycięstwo V S atak i dostajemy plus trzydzieści właśnie do, mm, do tych punktów za właśnie ikonę w swoim składzie. Przypominam, gramy w swoim składzie. I w hit to hit dostajemy sześćdziesiąt, więc y, grając byśmy, wygrywając, dostalibyśmy dziewięćdziesiąt punktów. No i okej. I tutaj możemy dostać bu- bonus. Bonus boost, boost za e, ten punkt, ten punkt, który jest do trafienia właśnie w tamtej paczce, w tej pierwszej zakładce, tam gdzie były te toty do trafienia i tak dalej. Więc warto e, o tym pamiętać. Ok, przechodzimy do kolejnej zakładki. Sprawdzę tylko, czy mi się tu nagrywa. Tak, nagrywa się. Jezu, siedem minut, to ile ja to będę gadał. E, Reserves. E, mamy kolejną zakładkę. To jest prosta zakładka. Zosto- Zdobywamy tutaj dwadzieścia pięć punktów E, dziennie chyba. I co? I kupujemy jak zawsze los na loterii i możemy trafić e, danego zawodnika z, mm, z tej tabelki. Mamy tutaj oczywiście, s- żeby wydać tysiąc punktów, dostajemy Ilicicia i T O T S Ticket e, za wydanie pięćset punktów, więc to nie ma żadnej e, szczególnej, nie, ta zakładka o jakieś uwagi czy coś. E, tutaj oczywiście będą kolejne ligi, mm, już są jakby przygotowane e, mm, pola, gdzie się pojawią kolejni zawodnicy, no i co? Mm, A i te punkty zdobywamy raczej, te- nie wiem, nie jestem pewny, ale mi się wydaje, że jak treningi pierwszym razem, Jezu, pierwszy razu, sorry, za pierwszym razem przychodzimy, to e, dostajemy tam po prostu w, którejś, w którymś treningu dwadzieścia pięć punktów. Ok, kolejna zakładka, e, Community, czyli po prostu tabela, nie, ścieżka, o tak powiem, ścieżka, drabinka, gdzie są zawodnicy, których możemy zdobyć e, za pomocą tych danych punktów Team of the Season, gdzie można, je można zdobyć wszędzie tak naprawdę. E, to są chyba te totsy tickety, czy nie, to nie są te totsy, okej, to myślałem, że to są te totsy tickety, ale okej. Tutaj oczywiście za cztery tysiące wydanych tych punktów Team of the Season Community dostajemy pięćset e, ticketów za jedenaście tysięcy Overmarsa dziewięćdziesiąt osiem, który moim zdaniem jest do zdobycia za darmo, nie wiem, nie widziałem jeszcze tabelek ogólnie, więc yy, ciężko mi powiedzieć, ale tak mi się wydaje, że jedenaście punktów yy, da się radę, da radę zdobyć, yy, wydać, no i zdobyć, no nie. I oczywiście Prime Icon yy, Carlos Roberto, który jest moim zdaniem nie do zdobycia, no trzydzieści osiem tysięcy punktów to jest naprawdę ciężko, ale <clears throat> ten zawodnik jest po prostu potężnym zawodnikiem. Tutaj oczywiście yy, za te tikety, aha, okej, za te tikety można wydawać, yy, można je wydawać i zdobywać Team of the Season Community Point, więc spoko, sam tego nie wiedziałem, nie zauważyłem tego za pierwszym razem. Więc no, a za, dobra, zaraz tam wrócimy, a tutaj oczywiście Ultimate T O T S, e, którego, mm, <clears throat> którego można zdobyć za pomocą prawdopodobnie Ultimate coś tam, coś tam punktów, więc, a które pewnie zdobędziemy, gdy będziemy zbierać, tak, odbierając zawodnika z drabinek, odbieramy równocześnie dwadzieścia pięć, <clears throat> przepraszam, <clears throat> dwadzieścia punktów Ultimate Point, czy tam dwadzieścia pięć, e, a one są potrzebne nam w przyszłości do, do odebrania zawodnika Ultimate Team of the Season Starter, który będzie za czterysta punktów i za czterdzieści dwa dni, więc uff, zmęczyłem się normalnie. Tak, e, tak to jest męczące. Wszystko się nagrywa, wszystko się nagrywa, ok. No i co? E, dwadzieścia tysięcy, trzy złote, trzy zło-, trzech złotych zawodników dostajemy tutaj dalej. Team of the Season Token, który jest, o, co wiadomo, co, i co śmieszne jest, że w drabince możemy zdobyć te punkty właśnie do otworzenia e, w drugiej zakładce zawodnika, więc spoko, spoko. Ja ogólnie jeszcze nie, nie myślałem nad tym, kogo wezmę. E, myślę przy, na przyszłość, więc nie wiem, czy tego Korei nie wezmę zamiast... E, bo jak wiecie, będę zmieniał formację na, e, z lewym i prawym pomocnikiem, więc myślę coś nad tym prawym pomocnikiem, tylko kuźwa, potrzebny jest mi Taki ma właśnie Kaka i nie chcę zbytnio mm, mieć za dużo tych boostów właśnie w drużynie. E, No i właśnie kogoś szukam z R M. Tak patrzę, Ken, Moise Kean już ta karta wygląda nieziemsko. sto dwadzieścia osiem wykończenia. No spoko. Myślę, że Areola też będzie ogólnie dostępnym bramkarzem, bo M dziewięćdziesiąt pięć robi swoje, więc e, często go raczej będziemy spotykać e, w składach. Leon Bailey sto trzydzieści osiem sprintu. Ja wale. Dlaczego nie dali jemu karty na lewym skrzydle? Ja się pytam, dlaczego? Bo to jest po prostu niewiarygodne. Valverde oczywiście też bardzo dobry pomocnik, szkoda, że nie z box to box, mm, szkoda. No i co? Tutaj Wan-Bissaka. <clears throat> Jezu, kaszel normalnie mnie męczy. E, Wan-Bissaka też spoko, Alaba raczej nie do zdobycia, Nkunku. No, pomocnik spoko, jakbym miał boosta do niego. I Duvan Zapata. Mm, nawet git, więc... E, tak to mm, mniej więcej wygląda Team of the Season. Spoko, naprawdę szacun dla grafika, bo nawet te, ten interfejs, jak czekamy właśnie na wejście do FIFA, wygląda fenomenalnie. Wiecie, z tym Mbappe, jak go pioruny rażą, to jest po prostu fenomenalnie to wygląda, naprawdę, aż mi brakuje słów. Jak pierwszy raz zauważyłem właśnie e, kolorystykę i sposób e, zrobienia tego logo, to e, miałem w głowie logo e, filmu Powrót do przeszłości. Pewnie ci, którzy oglądali, to wiedzą, o co mm, też widniało te logo właśnie yy, bardzo podobne z tymi piorunami i tak dalej, a jak nie, to nawet na plakatach możecie sobie sprawdzić, e, wpisując, wpisując w wyszukiwarkę Back to the Future, e, czy jakoś tak, więc to jest fajne jakby nawiązanie, ale pewnie nie e, mm, jak to powiedzieć, niezaplanowane nawiązanie. Więc e, przypadkowo, ale bardzo fajnie to wygląda. Ok, mamy jeszcze T O T S Pass, więc coś, co mm, już coraz częściej się pojawia w, z każdym eventem. Yy, po prostu tak jak to działa tak jak normalnie z y, normalnym pasem, czyli robiąc zadania, y, questy, zdobywamy tarcze, które możemy wydać na kolejne nagrody właśnie w pasie. No, nagrody są spoko, Premium League Point, widzicie, mamy do kolejnych lig, więc to też jest spoko. Mamy, ale też mamy Community Pass, więc yy, pamiętajcie, żeby zagrać tu mecze, bo one są chyba codziennie zmieniany. A jest sporo tak naprawdę do zarobienia. sto pięćdziesiąt tysięcy. E, tutaj punkty, więc to też jest spoko, a jest przeciwnik siedemdziesiąt trzy overalla, więc tak naprawdę bot z-, wygra, e, za was ten mecz, więc pamiętajcie. I tutaj oczywiście zakładka na kolejne ligi, więc, e, to już bodajże było wszystko. Albo wiecie co, mam przecież jednego punkta, więc, e, możemy sobie otworzyć. E, o, gdzie to jest? O, tutaj. To login bonus, więc otwórzmy. Może nam się trafi Cristiano Ronaldo dziewięćdziesiąt sześć, którego będę bardzo zadowolony. Uff, zobaczmy, co to będzie. Oby był jakiś zawodnik. Okej, <laughs> chciałem zawodnika, to mam. Marco Reus. E, można powiedzieć, że żywa legenda Borussii Dortmund. Szkoda naprawdę chłopaka, że jest po prostu taką szklanką. Ech, szkoda, bo na Mistrzostwa Świata nie pojechał. Mógł tak naprawdę zdobyć Mistrzostwo Świata. No nic, tą smutną refleksją kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się spodobał, to klikajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, komentujcie. Jeśli coś się wam podoba, nie podoba, śmiało przyjmę całą krytykę. Mm, pochwały też oczywiście. E, no i co? Słyszymy się w kolejnym odcinku. Piona!